Dzisiaj w tym odcinku z MZSMP będziemy zdobywać wszystkie warianty psów. Dosłownie jestem psem w Minecrafcie, więc musimy je wszystkie zdobyć i ten achievement Wataha, nie? Siemano widzowie! Dzisiaj jest trzeci odcinek z MZSMP 3. Dzisiaj zdobywamy psy wszystkie. Wszystkie warianty psy. Jeśli się nie mylę, to ich jest chyba z 7. Bodajże. Nie wiem, ale dzisiaj ogólnie będziemy zdobywać wszystkie. No i więcej nie będę przedłużał i przejdziemy do zdobywania. A, i właśnie. Zostawcie subskrypcję, albo przyjdę tam do was i was... Wiecie co. Już nie będę tego mówić. To jest jedyny problem. A i właśnie, najpierw trzeba zrobić miejsce dla tych psów. Bo jeden wariant już mamy. To jest ten z lasu. I nazwałem go Blue, bo mi się skojarzył. No normalnie z tym dinozaurem. Z Jurassic World. Tylko nie wiem, gdzie by te miejsce zrobić. W sumie tutaj bym mógł zrobić. Gdzie mam pochodnie? Wykopiemy tu jakąś dziurę, nie? O, dobra. Ale akurat węgiel, nie?
I tak oto mamy pierwszego psa. Raczej drugiego w sumie. To się nazywa biznes. I nazwiemy go Maciuś. Chodź za mną, Maciuś. No, mam dokładnie 8. Musimy cię nazwać Maciuś. Idealna nazwa. Patrz, Maciuś. Jeszcze ci zbroję dodamy. Maciuś! I mamy kolejny wariant. Już mamy 2. Zostały tylko 7. Ej, tepnął się. O. Maciuś. Ty jesteś z tajgi, nie? To ja mam pomysł, jak jego klatka mogłaby wyglądać. Będziemy potrzebować drewna na pewno. Ale liści nie mam, nie? Już czekaj, mogę wyrosnąć drzewo. Maciuś będzie miał I tak oto zbudowaliśmy klatkę Maciusia. Raczej nie klatkę. Jego miejsce. Jest teraz Blue i Maciuś. Tylko musimy jeszcze zrobić sufit. I jo, już mamy dwa psy. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Co tu Enderman robi? 8 aż? I tak oto polecieliśmy po kolejnego psa. Dokładnie to był ten taki... Nie pamiętam jaki, ale po prostu po psa polecieliśmy. Czarne psy! Czarny pies! Czeniuś! To będzie Czeniuś. Oswajam dwa, oswajam dwa. Yo. Chodźcie. Mamy. To będzie Czeniuś i jakby nazwać drugiego. Dajcie znać w komentarzu, jak nazwać drugiego. Ciekawi mnie, jakbyście nazwali drugiego. Bo jeden ma być Czeniuś, a drugi nie wiem, jaki ma być. Możecie wymyślić imię jego w komentarzach. Dobra, żartuję, nie będę klaczy co chwilę robić. Jest, doszliśmy. Mamy czarne psy, Czeniuś i ktoś tam. Możecie nazwać w komentarzu, przypominam.
Wait, to jest idealne. To wykopię, przyda się. I tak oto doszliśmy do siebie. I w końcu będziemy mogli zacząć budowę nad kolejnym pokoikiem. Już mamy dwa warianty psów. Teraz trzeci to jest. Idzie ten? O. Pozbieram se śnieg przy okazji, bo do miejsca, gdzie będę, się przyda. Ale lag. Okej. Jest! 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 Mamy! Nie pamiętam, nie wiem, jak go nazwać, ale jest. Jest czwarty wariant, nie? Tak, czwarty wariant. Chrupek. Chrupek, tak. Zrobimy takie coś. I to jest chrupek.
To się nie roztopi, bo to wiadomo, że to śnieg taki, blok śniegu. Mam taką nadzieję chociaż. O. No połowa klatek tak musi wyglądać, bo się wzoruje na biomach, jakie są. Teraz lecimy na Badlandy, żeby... Bo kurde, nie udało mi się znaleźć tego jednego. Potem po niego pójdziemy. Tutaj mogą być te psy. To jest kot? To jest kot. Ile ty... O! A ten drugi? O! Chodźcie, idziemy. Jest! Jest! Jest kolejne! Czekajcie. Ile już mamy? Gdzie była wataha? 6 wariantów już mamy.
<gasps> On tam jest. Są! Jest! Mamy. Jest. Jeden, drugi. Ej, idealnie starczą na nim tak, jak fajnie.
Jest!
Yo! Yo! Znaleźliśmy! Yo! Wodachę mamy. Mamy wszystkie psy. Możemy kończyć nagrywać. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się bardzo spodobał i mam nadzieję, że oczekujecie następne. Dziękuję.